Paweł Bomba, dzień dobry Paweł.
Witam serdecznie.
Najbardziej gorące, można powiedzieć, face to face, najbardziej gorące rundki i od rundek bym zaczął. Słuchaj, co się wczoraj działo?
Gorący chłopak jestem, nie? <laughs> Jak jest ogień, to jest dym i jest temperatura. A że ja jestem ogniem, to tak jest.
Słuchaj, tyle inwektyw, ile poleciało wczoraj między wami, to chyba zablokowało wszystkie algorytmy YouTube'a, wszelkiego rodzaju dopuszczalne granice. Widziałem, że dzisiaj jakąś skruchę żeście chyba trochę przejawiali, czy nie?
Nie, szczerze? Wyjechałem o 14 z Gdańska, dojechałem tu na 19:30, przebrałem się w garnitur, po drodze miałem wypadek na trasie, tir zajechał mi drogę, skasował mi bok samochodu. Dojechałem z urwanym lusterkiem, z rozwalonym bokiem tutaj, żeby się nie spóźnić na konferencję. Po prostu jestem wypruty. Muszę jechać na hotel, odpocząć, w piątek ważenie, w sobotę walka. Już dzisiaj nie chciałem się tam emocjonalnie jakoś tam rozstrajać, bo po tych rundkach, po tym co tam się odstawiło, to cały wtorek miałem wow.
No właśnie, czy to w ogóle tak po tobie spływa jak po kaczce gdzieś tam, czy...
Spływała po mnie po kartce wszystko dotyczące mnie, ale jak szalona Zuzia zadzwoniła i wymyślać zaczęła jakieś chore rzeczy na temat dziecka, to na drugi dzień po rozmowie z dzieckiem właśnie miałem zoraną głowę, nie? To mnie zmęczyło, to mnie zniszczyło i myślę, że zrobiła to specjalnie, dlatego odciąłem się od tego na razie, po sobocie się tym zajmę.
Słuchaj, takie rzeczy zostawiają na ludziach twoich, bo na młodych widzach gdzieś zostawiają. Mimo wszystko ci widzowie docieracie do ich świadomości, ale pewnie większość chciałaby, żeby pozytywnie, ale wiadomo, negatywy też gdzieś do nich docierają i oni budują sobie ten obraz na negatywach. Wy w ogóle bierzecie pod uwagę to, że możecie mieć negatywny wpływ na młodych ludzi w takich właśnie w tego typu, bo dymy dymami, ale jednak no, chciałem cię o to zapytać.
No właśnie jak najbardziej, oglądał też to mój syn, dlatego właśnie, no tak jak powiedziałem, nie jestem zadowolony z tego, jak to tam tyle przekleństw padło z mojej strony. No jest to wstydliwe, że tak powiem, no ale mówię, przy takich emocjach tam za dużo było, dlatego dzisiaj bardzo mocno starałem się kontrolować, no i udało się przetrwać to ze spokojem.
Co Ferrari ci powiedział na ucho już na końcu na tym face to face? Czy nie możesz tego powiedzieć?
Że zrobiłem coś, czego nie zrobiłem. Znaczy, szedł z kimś i ja obraziłem tego kogoś, ale to nie był ten ktoś, co ja myślałem, tylko ktoś inny. Więc no, ja nie uważam, że obraziłem tą osobę, z którą on szedł, a on mówi, że a ja mówię, no nie, to nie chodziło o tą osobę, bo ja nie wiedziałem, że to ta osoba. Po prostu skierowałem słowa na temat innej osoby, nie chcę tam mówić, właśnie przytaczać jakiej, żeby go to tam
I to go napędza?
Ale no nie wiem, co go napędza. Wiem, że ja go zatrzymam. <laughs>
Słuchaj, jak ty jesteś przygotowany, bo w opinii bookmacherów różnie, różnie. Ja nawet bookmacherów nie biorę pod uwagę, ale wezmę pod uwagę ludzi, wszyscy się pytają, czy Ferrari da radę z tobą, czy nie da rady, bo jednak, co by nie powiedzieć, Ferrari jest dużo mniejszym facetem niż był Tarzan na przykład, tak? To jest jedna rzecz. I w ogóle czy ty w tej chwili po tym całym, powiedzmy, po tych całych przygotowaniach też psychicznych w ogóle jakiś trening robiłeś? Trenowałeś cały czas?
Dwa razy dziennie.
Solidnie? Ale to poważnie tak trenowałeś?
Poważnie.
A bierzesz pod uwagę to, że bo Ferrari też gdzieś tam był po tych pocięciach, po tym wszystkim, że może nie być tak do końca przygotowany na ten termin walki, czy raczej uważasz, że to jest ściema to, co on mówi wszystko?
Założę mu, <laughs> wyciągnę mu tą rączkę w parterze. <laughs> Idę po tą rączkę. Robiłem to z Gerardem Łabińskim bardzo długo na WCA. <laughs>
A powiedz, jeśli chodzi o te zasady Pride w ogóle, to czyj to był pomysł? Ty chciałeś, ale co, jesteś fanem Pride'u?
Nie jestem fanem walki bez zasad. Znaczy, jako takiej bez zasad. Ale jestem fanem walki z wykorzystaniem większego wachlarza możliwości. Wiadomo, nie kopmy się po jajach, nie wkładajmy sobie palców w tyłek, <laughs> ale łokcie, kolana w parterze, czy kopnięcia soccer kicki. No przecież jak cię gdzieś ktoś napadnie na tym, to nie powiesz, kurde, wiesz co, nie kop po głowie, nie? Czy tam, wiesz, no trzeba być przygotowanym na wszystko. Tutaj będzie walka prawie ze wszystkim, fajno będzie, fajnie będzie. Nieważne, jak łokieć, głowę przetnie, będzie krwawo, fajnie będzie.
Dobrze, okej. <laughs> Miałem taki...
<laughs> Tak krwawo nie było jeszcze, więc myślę, że mam nadzieję, że się uda pociąć te główki. I może ten Ferrari będzie miał ksywę Scarface. <laughs>
Okej, ale bierzesz pod uwagę to, że to wszystko, co było na rundkach, te słowa, które padły, to w stosunku do tego, jak młodzi widzowie zobaczą drugiego faceta skaczącego, które jeden z was będzie gdzieś tam teoretycznie leżał, tak?
Tak, o tym dobra.
I drugiego faceta skaczącego mu po głowie, że to będzie, to tamto to będzie pikuś przy tym, co zobaczą.
Taki nie, no wiadomo, że my robimy to, nie jest, że i przyszedł randomowy facet i zaczął z drugim randomowym facetem skakać po głowie. Jesteśmy w treningu MMA od lat, od lat. On tak samo, znaczy, no on jest dłużej w treningu MMA niż ja, jestem od lat w kickboxingu w treningu.
Nie jesteśmy amatorami w tym, co robimy i to nie jest, że jakiś żul pod sklepem sobie skacze po głowie. My wiemy, co robimy i nam się krzywda nie stanie. No jak dzieciaki zaczną tak robić w szkołach, no to nawet jak sobie, nawet na gołe pięści, jak w Gromdzie się zaczną takie rzeczy robić, no takie rzeczy robią już powinni przygotowani do tego ludzie i profesjonaliści, półprofesjonaliści, freak fighterzy, no bo jednak to jest pod kontrolą, jest tutaj lekarz, jest wszystko, jest to przygotowane tak, żeby nikomu nic ciężkiego się nie stało. Wiadomo, no wszystko może się zdarzyć. No tak samo w lekkoatletyce, no gościu skoczy o tyczce, tyczka się złamie, spadnie na kark, jest połamany, stary. A tylko bieg. Wiesz, no wszystko się może zdarzyć, kiedy głowa pełna marzeń, nie? Ale pamiętać, żeby robić takie rzeczy, po pierwsze pod kontrolą, pod opieką, pod nadzorem służb ratunkowych. Nie... Co tam Ferrari bomba? <laughs>
No to chyba coś wspomina Mateusz akurat w trakcie, ale
Dalej, dalej, dalej. Kaniowski nie może przeżyć. <laughs>
jak będzie 3 sekundy, tak, a co uważasz, że trzyma jego stronę?
Nie no, to bym z nim nie gadał.
Aha.
<laughs>
Słuchaj, a to jest tak, że jak będzie te 3 sekundy, to nie zatrzymasz się z tą nogą, na przykład zanim dojdzie sędzia do was, tak? I będzie szansa na kopnięcie go w głowę, to kopniesz?
No a dzik sra w lesie? <laughs>
No tak, bo żyje w lesie.
A ja żyję tylko dla tej chwili, żeby kopnąć go w tą głowę.
Paweł, ile razy w życiu udawało ci się, czy miałeś takie sytuacje, że musiałeś kogoś kopnąć, kto leżał? Bo była bójka, bo wymknęły się sprawy spod kontroli. Zdarzyły ci się takie sytuacje?
Żyję.
Tak? Rozumiem, czyli nie jest to jakaś sytuacja, która by nie przeszła twojego...
Jak mam być szczery, nawet nie wiem ile razy.
Ktoś przeżył?
Wszyscy.
Wszyscy przeżyli. Czyli nie, słuchajcie, nie musicie się martwić.
Oprócz trzech.
Na pewno po kopnięciu w głowę, jak Paweł mu będzie skakał, to przeżyje, bo dlatego, że już wielu ludzi przeżyło to i spokojnie przeżyło. <laughs> Także to już się nie martwię, słuchaj, jestem spokojny jutro o tą walkę.
Tak.
Naprawdę, skaczcie sobie po głowach, w porządku, nikomu się nic nie stanie. Paweł, tak jak jesteś przygotowany w ogóle do tej walki? To jest ta walka pod szczególnym ciśnieniem, bo z Tarzanem okej, było, wiesz, było ciśnienie, było to wszystko.
Na 70% jestem przygotowany.
Na 70%, tak?
Jak mam być szczery. Tak.
Te 30, co zabrakło, żeby te 30 jeszcze gdzieś tutaj?
Lato.
Lato było, tak?
Lato było.
I gorąco było.
Słońce, ja mieszkam na plaży. Takie tam, nie?
Wiesz, a jeszcze chciałem cię zapytać, wiesz, że do tej ksywy Scarface to pretenduje wielu ludzi teraz.
Ale...
Bo ja spotkałem, sam znam Scarface'a i on mówi, że jest jedyny prawdziwy, nawet Tomek go Chick gdzieś tam wspierał.
Kto?
Tomek Chick.
O jest.
Znasz?
Nie znam, ale tak, jakiś tak, widziałem jakiś tam pedofil.
Nie, tylko chciałem cię...
<laughs> Łajza taka, widziałem, ale tego drugiego nie znam. Prawdziwy Scarface, moi drodzy, to nie żyje już od paru dziesięciu lat, a poza tym Scarface to jest ikona forsy z prohibicji, pięknych kobiet, kolejki dziennikarzy, a nie blizny na twarzy. Blizny na twarzy może mieć żul pod żabką i tyle, a żeby być Scarface'em, to właśnie forsa z prohibicji, piękne kobiety, no i kolejka dziennikarzy robiących ci zdjęcia paparazzi, tak jak u Alfonso Capone pod domem, pod hotelem i mieszkanie w hotelu właśnie, a nie gadanie, że jestem Scarface. No bo a poza tym ja nie jestem Scarface, tylko bomba. <laughs>
Taki, pamiętasz Carlo Brigante? Był taki, miał takiego prawnika, bo ty jesteś prawnikiem, pamiętasz?
Adwokat diabła, adwokat diabła.
Nie, nie adwokat diabła nie, ale Carlo Brigante był ten, który miał takiego prawnika, który strasznie chciał być gangsterem.
A to nie wiem,
Jest taki film z Al Pacino.
nie kojarzę. Nie kojarzę, nie wiem czemu.
Nie kojarzysz?
Z Alem Pacino wszystkie filmy powinienem kojarzyć.
Tak, nie, ten musisz, to był Carlito, Życie Carlita?
Kurwa, wiem, dobra, życie Carlito.
A, widzisz, i tam był prawnik, pamiętasz jak skończył?
Tak, był, dobra, nie, ale nie, tu o mnie się nie martwcie.
Oj, źle skończył. Słuchajcie, ludzie, zapraszamy jutro na walkę, przepraszam, w sobotę na walkę, jutro wywiad się pewnie będzie oglądał. Zapraszamy na walkę w sobotę, nie obawiajcie się, będzie skakanie po głowie, będą różne rzeczy, lato się skończyło, Paweł jest przygotowany na 70% i co? Powodzenia, dajcie dobrą walkę i żeby nikomu się nic nie stało, Paweł. Paweł Scarface Bomba.
Dokładnie tak.